Teraz czas na coś symbolicznego. To proste ćwiczenie uruchomi Twoją intuicję i pokaże, jakie są Twoje nieuświadomione przekonania. Ćwiczenie. Sześć okienek, sześć obrazów, sześć historii. Narysuj sześć małych kwadratów, takich pięć na pięć centymetrów na jednej kartce. W każdym kwadracie dorysuj coś prostego, kształt, linię, figurę, nie wychodząc poza ramkę. Dla każdego z obrazków napisz cztery do pięciu przymiotników lub określeń, które opisują Twój rysunek. Na przykład jeśli narysujesz balon, lekki, wesoły, kolorowy. Jeśli narysujesz kamień, ciężki, chłodny, stabilny. Nie oceniaj, nie analizuj, po prostu daj się poprowadzić. Co to pokazuje? Twoja wyobraźnia, Twój język, Twoje skojarzenia, one wiele mówią o Twoim podejściu do pieniędzy, przestrzeni, granic, radości, ciężaru, odpowiedzialności. To proste ćwiczenie pokazuje, co nosisz w sobie, dlatego warto to zapisać i wrócić do tego po kilku dniach. I ostatnie zdanie na dziś. Twoje otoczenie, Twoje nawyki, Twoje myśli wpływają na Twój dochód, ale najważniejsze, Twoja decyzja, że możesz inaczej, uruchamia nowy przepływ. Jeśli tworzysz coś pięknego, na przykład rękodzieło, ubrania, ozdoby i wcześniej rozdawałaś je za darmo, a teraz chcesz zacząć sprzedawać, ale nikt nie kupuje, to nie znak, że Twoje produkty są złe. To znak, że nauczyłaś swoje otoczenie, że to darmowe. Od dawania do zarabiania. Jak zmienić energię? Jeśli przez długi czas rozdawałaś rzeczy bez pytania o wartość, Twoja energia mówiła, to nic nie kosztuje, weź. A teraz chcesz, żeby ludzie zaczęli widzieć wartość i płacić. Musisz zmienić narrację, najpierw w sobie. To nie o ludziach, to o Twojej decyzji, że Twoja praca ma wartość. Przestań rozdawać nawet z dobrego serca, bo blokujesz tym swój własny przepływ pieniędzy i uznania. Co robić krok po kroku? Zrób zdjęcia wszystkich swoich prac, nawet tych rozdanych wcześniej. Nie chowaj talentu. Stwórz posty, profil na Instagramie, Facebooku, Allegro, cokolwiek działa w Twoim kraju. Publikuj regularnie dwa, trzy razy w tygodniu, dodaj opisy, ceny, historie. Przestań rozmawiać z tymi, którzy by wzięli za darmo. Rozmawiaj z tymi, którzy szukają jakości, ręcznej roboty, serca w produkcie.
Zadbaj o język. Mów: tworzę na zamówienie, przyjmuję zlecenia, cena za mój czas to, nie tłumacz się, nie zaniżaj. Zasada na przyszłość. Rzeczy, które robisz własnymi rękami, możesz rozdawać tylko na wyjątkowe okazje, z intencją i z szacunkiem do swojej energii. Jeśli rozdajesz wszystko, nie zostaje nic dla ciebie, ani w portfelu, ani w sercu. Twoja praca ma wartość, twoje ręce niosą energię, twoje dzieła są warte pieniędzy, tylko pozwól innym je zobaczyć i wycenić uczciwie. A teraz test. Twoje podświadome relacje z pieniędzmi. To ćwiczenie pomoże Ci lepiej zrozumieć Twoje wewnętrzne nastawienie do pieniędzy, rozwoju, otoczenia, rodziców i samego siebie. Weź kartkę, narysuj sześć małych kwadratów. W każdym kwadracie narysuj prostą figurę. Koło, trójkąt, linia prosta, krzyżyk, kwadrat, znak ptaszka. Krok drugi. Dorysuj coś do każdej figury. Pozwól ręce działać swobodnie, ale nie wychodź poza ramkę. Krok trzeci. Opisz każdą figurę. Dla każdej dorysowanej figury opisz cztery do pięciu przymiotników. Co oznaczają Twoje obrazy? Koło. Twoje własne podejście do pieniędzy. Jakie przymiotniki napisałaś lub napisałeś? Wesołe, zamknięte, smutne. Tak widzisz pieniądze. Trójkąt. Jak Twoje otoczenie postrzega pieniądze? Czy otoczenie myśli o pieniądzach jako o problemie, wartości, luksusie? Linia prosta. Co naprawdę Ty myślisz o pieniądzach? To miejsce, gdzie ujawniają się Twoje lęki, blokady albo pełen luz. Krzyżyk. Jak widzisz rozwój osobisty i duchowy? Czy widzisz siebie jako uczącą się osobę? Czy boisz się wiedzy? Czy stoisz w miejscu? Kwadrat. Rodzinne przekonania o pieniądzach. To, czego nauczyli Cię rodzice, dziadkowie. Stabilność, strach, ptaszek. Twoja relacja z samą sobą. Kochasz siebie, ufasz sobie, czujesz się wystarczająca. Co dalej? Ten test możesz wykonać nie tylko dla siebie. Podziel się nim z dziećmi, przyjaciółmi, rodziną. To świetna baza do rozmowy o przekonaniach i wartości. Możesz go powtarzać co jakiś czas i obserwować, jak zmieniają się Twoje skojarzenia. Życzę Wam dobrego nastroju, pięknego dnia i wspaniałego lata. Zbierzcie siły, by działać odważnie i wszystkiego dobrego dla Was.